Szlakiem Połamanych Semaforów. To tytuł wystawy, którą oglądać można w klubie Jedynka przy ulicy Mieszka Pierwszego. Na wystawie znalazły się reporterskie fotografie Bogdana Sacharczuka.
Są to fotografie dwóch linii kolejowych, czterysta czternaście, czterysta piętnaście, czterysta czternaście łącząca Zieleniec Gorzowski z Kostrzynem i czterysta piętnaście łącząca Gorzów z Myśliborzem. Są to fotografie zniszczeń w zasadzie, które, które nastąpiły po, likwid-, po zamknięciu tych linii dla ruchu pasażerskiego i, i towarowego. No, żal mi się zrobiło tego, że ta, te linie odchodzą w niepamięć, to, że to wszystko niszczeje i w zasadzie są już niepotrzebne nikomu. W związku z powyższym postanowiłem przejeździć samochodem po tych różnych wykrotach i pofotografować je i pokazać je ludziom to, to co jeszcze można się, da się uratować, to, co jeszcze można zobaczyć w tej chwili, bo za jakiś czas, jak chociażby obrotnicę w Myśliborzu, to już chyba nie będzie jej w ogóle śladu, jak, jak po parowozowni, po której nawet nie ma kamienia na kamieniu.
Wszystkie fotografie prezentowane na wystawie w klubie Jedynka są czarno-białe.
Uważam, że lepiej prezentują się, lepiej na tym wszystko to widać elementy, no, te zniszczenia, które, które są na, na tych fotografiach. Chociaż nie tylko, bo niektóre stacje, które zostały poprzejmowane przez gminy, w których mieszkają ludzie, są zadbane, tak jak chociażby Lubiszyn, czy Drezdenko Stare, czy Ściechów. Także no, tu pokazałem właśnie dwie stacje, Drezdenko i Lubiszyn, które dzięki temu, że mieszkają w nich ludzie, zostały uratowane i, i można jeszcze zobaczyć napisy, że, że to były stacje.
Wernisażowi wystawy zdjęć Bogusława Sacharczuka towarzyszył występ Jerzego Pawła Dudy i Bożeny Pomykały, która przedstawiła swoją interpretację lokomotywy.
Jak żółw powolna, ciuchcia sterana, do wyśnionego dowiezie celu, gdzie stacja dawno już rozebrana, tak różnie toczą się dzieje. Zmienić ich biegu nie sposób. Są to koleje żelazne, są to żelazne koleje, koleje
Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco. Uch, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
Bogdan Sacharczuk na co dzień pracuje jako fotoreporter prasowy. Koleje i ich fotografowanie to jego pasja.